I podświadomość przede wszystkim uczy się na dwa sposoby. Pierwszy to jest powtarzanie, który każdy z nas może sobie zrobić, nie mając żadnych narzędzi i żadnych kompetencji, bo powtarzać sobie możesz wszystko, co też nie oznacza, że ty masz żyć w tej bańce i powtarzać sobie, no, zarobię 50 tysięcy, zarabiam 50 tysięcy. Co z tego, że ty sobie tak powtarzasz, jak ty nic z tym nie robisz? I to jest właśnie odnosi się do tego. Nie myśl, rób. Albo rób, a później myśl. I to jest właśnie to, że okej, ty sobie możesz powtarzać 1000 razy, zarabiam 50 tysięcy, ale jak już sobie te pierdolone 1000 razy powtórzysz, zarabiam 50 tysięcy, to idziesz i robisz wszystko, żeby te 50 tysięcy zarobić, bo przecież z samego gadania się nie zarobi i z samego myślenia. Owszem, gdzieś to cię popchnie, gdzieś ci pomoże, ale samo się po prostu nie zrobi. I tutaj tylko o to w tym chodzi. A drugi sposób to jest właśnie hipnoza, czyli obniżenie częstotliwości fal mózgowych z beta na falę alfa, czy też falę teta, jeśli ktoś już jest wytrenowany. I właśnie na takiej zasadzie wbijanie dosłownie i programowanie tej podświadomości w ten sposób, na zasadzie transu hipnotycznego, a nie powtarzania. No i ta druga opcja jest o tyle fajniejsza, że jest ona po prostu szybsza. Natomiast plusem tej pierwszej jest to, że może ją zrobić każdy. Codziennie, kiedy tylko chce. Za każdym razem jak się budzi, za każdym razem jak idzie spać, nagrać sobie nagranie, nawet nagranie w telefonie i możesz sobie zrobić, zacząć praktykować to nawet właśnie w tym momencie sam, nagrać sobie na tym telefonie wszystkie rzeczy, które dosłownie chcesz zaimplementować, czyli dosłownie wsadzić do swojego życia w tym momencie. Czyli na przykład, nawiązując do tego, co